Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i mówi dla was Sinox ostatni raz, tak, ostatni raz miał być już przedtem, ale jednak wyszło tak, że ostatni raz, tak ktoś trąbił, że ostatni raz e, jest teraz i chciałbym was w tym krótkim filmie po prostu tylko zaprosić na live'a, który odbędzie się e, u, na Twitchu mojego kolegi z gildii i będzie to głównie film mm, z jakby rozbudowania gildii, te- równania terenu i tak dalej, ponieważ dzisiaj założyliśmy gildę. No i jakoś tam musimy sobie poradzić, to wyrównać i w ogóle i w ogóle. No i u- on postanowił, że około godzinie dwudziestej na jego Twitchu em, zrobi live'a mm, takiego. Będzie muzyczka, gadanie z nami i w ogóle, i w ogóle będziecie mogli też mi zadawać pytania, jak i jemu. Twitch znajdziecie w opisie, jak i tutaj u góry gdzieś tam wam dam. Także się nie przejmujcie. Do zobaczenia na live'ie. Dzięki, cześć.